Drodzy Państwo, wbiliście 1000 wyświetleń pod ostatnim filmem z mną, więc lecę teraz z cukrem w Overwatch 2. Pora się naładować. Drodzy Państwo, zaczynamy. Zapuść muzę, młody.
Robi się.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, oh. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back.
Znowu nie ma leczenia. Ja nie wiem, te medyki to zamiast leczyć, to strzelają do wroga. Dobra, trzeba zwiększyć moc.
Ale panie Korwinie, twój reaktor i tak jest przeciążony po takiej ilości cukru i fast foodów. Czy to wytrzymasz?
To nieważne, czy to przeżyję, bo celem życia nie jest przeżycie, tylko wygranie meczu w overach.
Piękne słowa, panie Januszu, dlatego za tobą poszedłem. A więc aktywacja 100% mocy wolnego rynku.
Aktywacja.
Ciąg dalszy nastąpi.